Możemy sobie zejść. To całe też przeszedłem chyba, ale nie wiem na ile. Ała, uderzył mnie. No patrzcie, drą mordę i nie wiadomo, o co im chodzi. Jakieś Tarzany. Jezu. Nie, co ja robię, co ja robię? Nie. No i zginąłem przez tych obłąkańców. Ja nie wiedziałem, że w tej grze będzie psychiatryk jakiś, w którym będą ludzie, którzy będą krzyczeć na mnie, się nade mną znęcać na dodatek. Ten wchodzi w ogóle z dupy, taka jest prawda. Giń śmieciu. Jezu. No i co robicie, frajerzy? Niedobrze jest. Jest bardzo źle, jeśli chodzi o ich movement. Są szybcy, wściekli. Tego tutaj też niszczymy. Okej, i co? Jajco. Zostałem tu uwięziony w ogóle. Co to było? Gość z głową lwa mi tu wszedł i chciał mnie chyba przestraszyć swoim ptakiem. O, a ja widzę, że tą ścianę chyba można uderzyć, co? Nie? Nie, nie można. Żartowałem. Bardzo śmieszny żart, wiem. Mam bardzo dużo życia, mam bardzo dużo tych... Co to jest? To są łzy chyba, tak? Bardzo dużo łez, więc będę mógł je wykorzystać do rozwoju mojej postaci, która jest mega potężna. O tak. Potężna to jak ja. Kurwa, zaskoczyli mnie. Zaskoczyłeś mnie. No. No, jak ja to miałem zrobić, ty? Pane patus. No, za daleko skaczesz, co robisz? Ja pierdolę. Mhm. Mhm. Świetnie, bardzo dobrze. Jeszcze raz mnie tak uderzcie. Za mało, nie tu. Wszedłem. O kurwa. Dobra, kurwa. Rozpierdalamy tego twojego koleżkę tutaj. To teraz powiesz na to? Śmieciu, Alibabo. Ja nie wiem, co oni sobie myślą, ale wcale nie są tacy mocni. O kurwa. What's happened? What's happened? Kim ty kurwa jesteś? Nie ma problem, już cię rozgryzłem, ty fajfusie. 100% będzie skakał mi od góry, bo myśli, że jest kundel bury. Wcale nie jest taki bury. Szykuję ci już trumnę, typie. Ja pierdolę.
Zabiłem ci brata. Możesz płakać. Dobra, let's go. Robimy to. Że co, że ja niby sobie nie poradzę? Aaa! Dobra, było blisko. Prawie mnie pokonał. Chodź, chodź. Au. Ała! Unik, unik, unik. O nie, dobra. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Frajerze. Że co, że niby Quires przywrócony przez płomienie? Zaraz będziesz zmieciony pod ziemię. Dobra, patrz. Nie to. No kurwa, jak się używa tego? O, właśnie. Dobra, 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 dobra. Mamy go, mamy go. To teraz dobrze unikać. Będzie zabity. Tak jest! Tak jest. Ile potrzebowałem szans? Dwie. Ten, którego wyrwałeś od kary, to Quirce, jeden ze schronionych.
Forth from punishment was Quirce,
Został niesprawiedliwie skazany na stos za herezję, a inkwizytorzy byli świadkami, jak płomienie pochłaniały jego ciało podczas potwornej komunii modlitw i płaczu.
unjustly condemned to the stake for heresy, engulfing his body amidst an atrocious communion.
A kiedy było już po wszystkim i płomienie zgasły, miłosierny cud przywołał je ponownie, a z nich, z popiołów i z żaru, ciało Quiresa powstało na nowo.
When it was over, the merciful miracle called them forth again, and from them, from the ashes, forth are the paths of the miracle.
Ogniste są bowiem ścieżki cudu. Chwila, na pewno nie w czytaniu, dobra. Każdy czasami, jak ma czytać na szybko, się myli. Nie rozumiem, o co ci chodzi. Ty jesteś nieomylny, tak? O to ci chodzi? Powiedz to moim widzom. Powiedz to moim widzom, że ty się nie mylisz nigdy. Czasami. Czasami się mylę podczas czytania. Tylko czasami. W końcu nie zdobyłem tego skilla, tak? Tercijo na temat swoich zmagań w Blasphemous po ukończeniu Dark Souls i Bloodborne. Nieprawda? Jesteś kłamcą. Oh yeah, tak jest. Więcej życia! Let's go.
Take the next of my deep pains.
Przyjmij kolejny z moich głębokich bólów. O tak, poziom zdrowia został zwiększony, zaraz będzie na cały ekran. O tak. Przemów do mnie.
I awake from the silver ash that has been my The miracle.
Budzę się teraz ze srebrnego popiołu, który był moją kołyską. Cud mnie wzywa. Wracamy po swoich śladach po prostu. Po moich śladach moich stópek. Złóż ofiarę, oddaj. Nie mam ofiar, ale ja przyjdę tutaj z kolejną ofiarą i mam nadzieję, że nie będą jej już napierdalać. No kto ją bije? Tutaj nawet... No chyba po prostu tak udaje. To jest taka scenografia. Ej! Nie! Czemu ja spadłem? Nie, dlaczego ja spadłem? Grawitacja, ciążenie powszechne, zjawisko fizyczne polegające... Jeszcze raz. Grawitacja, ciążenie powszechne, zjawisko fizyczne polegające na wzajemnym przyciąganiu się wszystkich ciał, wszelkich mas i innych postaci energii. Ja wciąż nie umiem czytać.
<gasps> Tak się wzywa tą windę. Aha. Dobra, składamy ostatnią lustrzaną maskę Dolfosa. Zobaczmy, co się teraz wydarzy. Do góry, proszę. Blasphemous. Ja pierdolę, tam było PD. To jest ściana, czy to nie jest ściana? Bo ja nie wiem już. Ja tam zeskoczę, czy niezbyt. Tak, to jest ściana. Właśnie się zabiłem. Pokutniku dręczony przez bezsenność, niosąc miecz winy, popełniłeś najpoważniejsze zbrodnie przeciw matce i świętym, przeciwko cudowi i jego przejawom.
Carrying the guilty sword, you have committed the most serious crimes against the mother and her saints, against the miracle and its... We have been entrusted with putting an end to your mission.
Powierzono nam zadanie zakończenia twojej misji.
I, Crisanta in penance, excommunicate you, expel you, execrate you, with the blessing of our miracle of...
Ja, Crisanta w pokucie, ekskomunikuję cię, wypędzam cię, przeklinam cię z błogosławieństwem naszego cudu największego bólu.
And thus shall your name be erased.
Niech twe imię zostanie wymazane spod niebios. Crisanta, dziecko w bólu, spokój się. I am your father. Ała! Crisanta! Crisanta to jest ta, która opierdala Krasanta? Crisanta! Santa! Czemu mi to zrobiłaś? No co on broni w ogóle, ty? Typ się kręci jak doner kebab. On się kręci jak Bellblade. Jak to się... Kurwa, teraz to muszę to wyszukać. Wellblade? Bellblade. Bellblade. Fake Blade. Fake Blade. Kto wie, co on mówi w ogóle. Ej! Typie! Myślałem, że nie żyjesz. Fake Blade. Fake Blade? A! Fake Blade. Dawaj, uderz mnie. A! Żartowałem! Och, tak słynna animacja piecz ostrze. Fake Blade. No nie no, Bake Blade było napisane. A nie, Beyblade. Ja pierdolę. Dobra, panienko, słuchaj, uwalniam cię od bólu teraz. Składam ci ostatnią ofiarę. Powiedz mi teraz, czy czujesz się dobrze. Ohoho! Pani! Trzech pokutników, którzy obcowali z cudem, błagało ją o schronienie i ochronę.
Penitents that communed with the miracle clamored for her refuge and protection. Those souls for which she suffered have already departed to the other side of the dream.
Dusze, za które cierpiała, odeszły już na drugą stronę snu.
Has the holy commandment of my lady finished?
Czy święte przykazanie mojej pani dobiegło końca?
Penitent one, whom shall I watch over?
Pokutnik, dla kogo mam teraz czuwać? Tak. Sprawdźmy finishera, który oderwałem mu kapuścianą głowę. To znika i się pojawia. Teraz stracę życie, nie? Dobra, jebać. Przeszliśmy. Ej! Co robisz? Nie rzucaj we mnie takimi czarami. Nie, nie. A, ogarnij się.
Mhm. Super. Co za typy? 2, 3, 4. Dobra, ale teraz dojdę tu szybciej. Jebane kurwa, nie wiem, co to są planktony. To wygląda. Planktony. Scroll. Scroll. Patrz, jak cię robię, patrz, jak cię robię. Ty kurwa, ty. Tak. Co teraz? 3D. O Boże, patrz to. Tutaj to normalnie to była typowa platformówka. Jak myślisz? Czy to, co tutaj robię dla moich, wiesz, przyjaciółników są dobre rzeczy? Sklej sobie wary. O, co to? Mogę przy tym klęknąć? Czy zyskam jakąś umiejętność?
Penitent one, you stand before the tomb below which my name, Perpetua, and with it a body already introduced through the wounds of our confrontation.
Pokutniku, stoisz przed grobowcem, pod którym spoczywa moje imię, Perpetua. A wraz z nim ciało pokonane dawno temu. Chociaż poznaliśmy się już przez rany naszej konfrontacji, śmiałość twojej wiary daje nam teraz szansę na ponowne spotkanie.
The audacity of your faith now gives us the charm the back of a miracle.
Spotkanie za plecami cudu, który w końcu wie wszystko.
Penitent one, you have defeated my brother and now he is in a faraway place.
Pokutniku, pokonałeś mego brata i jest teraz w odległym miejscu, gdzie mój głos nie jest w stanie dotrzeć.
I cannot ask him to help you unravel these shadows that keep weaving themselves before us, for they protect a truth that is now lost.
Nie mogę prosić go o pomoc w rozwiązaniu tych mgieł, które wciąż tkają się przed nami, ponieważ chronią one prawdę, której nie można już ujawnić.
Like you, the miracle perpetuates its obscure leave to watch over my brother, even if seas, skies, and red go, penitent.
Podobnie jak ty, cud utrwala swoją niewiedzę. Zostaw mnie i pozwól czuwać teraz nad moim bratem, choć dzielą nas morza, niebiosa i czerwone horyzonty. Idź, pokutniku. I tyle? Mogę ukraść twój grób? Okej, czyli coś chyba źle zrobiłem. W ogóle cicho cię słychać jakoś nagle. Teraz? Nagle mnie słychać cicho? No nie wiem, co się stało, kurde, z tym mikrofonem. Może się psuje po prostu, czy coś. Idę tam do tej pani śpiewu, czy coś tam. Może jakbym zrestartował komputer, czy coś. Czyli będę tutaj walczył z kimś. No pa. Isidora, głos umarłych. O, ona ładuje manę. Okej, można się było tego spodziewać, a ja się tego spodziewałem, ale zjebałem to.
Jebaniutka jest zbyt mocna chyba. O, tak, da się to zablokować, zajebiście. Nie jest taka trudna. Tak, całkiem sobie radzę, tak. Na pewno. Dobra, nawet jak teraz sobie... No kurwa, znowu mi uciekła. Dobra, to jest czas na leczenie, już nie mam leczenia, a ona nawet nie ma połowy HP. Nie jest taka trudna, co? No nie jest taka trudna, no patrz, na początku myślałem, że będzie trudniejsza, co nie? Choć jest tu gorąco, to ja stoję i się pocę, ojejku. To co się dzieje? Dobra, dobra, jest do zrobienia, co? Nie jest taka trudna. Może odrobinę jest trudna. Kapuściana głowo. Dobra, robimy ją na minimum HP. Nie robimy jej na minimum HP. Każda porażka sprawia, że jestem silniejszy. Jak się męczysz z Isidorą, co będzie jak spotkasz Hardorę? Myślę, że wtedy będę musiał pójść z nią na przygodę. Jak taka easy, to czemu jej jeszcze nie zrizowałem? No bo nie chciałem i tyle. No przecież, a chuj mi w dupę. No kurwa, jak ona mnie zabiła? Tak? Tu jesteś? No to zawsze robi to samo, nie? Zawsze robi to samo. Ała! Zahaczyła mnie z tym sierpem. No i nie wiem, jak to ominąć z kolei. No nie wiem, jak to ominąć z kolei. Dobra, dawaj, jeszcze raz. No, przyjmę to. Tu? Co ty mi zrobiłaś? Chyba walczę w ogóle z Maryją Dziewicą. Aj, źle, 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 źle jest. Chciałem spełnić swoje marzenie i skończyć tego bossa dzisiaj. No tutaj miało być prościej, no i wcześniej było prościej, miałem minimum HP i jakoś to przeżywałem. Wszystko, czego wymyślił Rym, to źle przeczytanie wiadomości, on sam kreuje rzeczywistość. Wszystko, czego nie wiem, co ty piszesz, ty kurwa bredzisz, stary, weź, ogarnij się trochę chociaż. Obalony, test obalony. Tak, pewnie obalony. <laughs> Obalony to kielich został, zanim zacząłeś mówić zapewne. Jebem na nią, naprawdę, chyba to wrócę później. A tu się kurwa nic, zero postępów, a ja mam wrażenie, że ona mi nic nie da, nie? Nic, żadnego skilla, nic nowego nie wniesie kurwa w ogóle do tej gry. Ja się tylko namęczę, nawkurwiam się, ona sobie, nie wiem, zrobi zmartwychwstanie Jezusa czy coś tam i chuj.
No tych, jak oni się nazywali? Testerzy mitów, pogromcy mitów, no to co? Oni robili testy i testy były obalone albo nieobalone, no. Więc normalnie test obalony, mogłem sobie tak pomyśleć, kurwa, spadłem od razu. Patrzę się w ten twój czat, to znaczy dobrze, że się patrzę, ale powinienem zerkać i też patrzeć na to, co się dzieje na planszy, a nie, ja biegnę sobie, biegnę, a tam nagle kurwa przepaść, spadam do niej. Masakra. Później tak się to kończy. Choroby psychiczne? Depresja? Załamanie nerwowe? Wiesz, co to jest? Rozdwojenie jaźni na przykład? Wiesz, co to jest? O, a tutaj mamy, o, tutaj jest Sokrates, tu jest ta, no wiesz kto. Ta Matka Teresa z Kalkuty, a tam jest wyżej nad nimi wszystkimi to jest Mojżesz.
Penitent one carry we are and
Okej, ona będzie cały czas gadała, o Boże, jak ja tego nie lubię. Jak ja ci mam pokonać, ty pindo? Kobieta odzywa się Tercijo jak ja tego kurwa nie lubię. Easy jesteś, easy, easy jesteś, strasznie jesteś prosta. Zabolała mocno ta liryczna chłosta. Zaraz przeczytam to, co tam mówisz, ale teraz jest trudna walka, rozumiesz? Nie rozumiesz tego, bo nie wiesz, co to jest. Nie, co ty robisz? Ona znika. No i chuj. Nie, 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 nie. Ona... A teraz to jest równo. Jest to bardzo równa walka. I niestety, ale na tak 90% się nie uda, nie? Ajajajajajaj. No tak myślałem, że to przegram. Ała. No, takie ciężkie ataki, że ja nie wiem. Jedziemy z tobą, to music jest dobre, ale nie jesteś sobą. A, co ona robi? To mi ucieka. O Boże, ta druga faza, czy chuj wie która, bo w sumie to już nie wiem. Jest taka długa. Ty, oj, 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 szaszłykuj. Nie szaszłykuj mnie tak. Patrz, co ja z nią zrobiłem. Czy ja teraz ją mogę oszczędzić, czy ją zabić? Jak myślisz, co powinienem zrobić?
Go on! Purge my soul bitten by the miracle!
Dalej, oczyść mu duszę, ugryzioną przez cud.
Dobra, niszczymy ją tak, do końca. Proste. Nie zniszczyłem jej. Czyli ona powróci. Powróci tu.
Powrócisz tu.
To, czego szukasz, znajduje się na końcu tych długich schodów.
That which claimed itself the true and holy truth, and behind all the affliction itself, lamenting its own confusion.
To, co ogłosiło się świętą i czystą prawdą, ukrywało się tam od dawna. Za tymi drzwiami samo utrapienie lamentuje nad własnym zgubieniem i deformacją.
The journey long, your task is about to be complete.
Podróż była długa, ale twoje zadanie wkrótce się zakończy. Chociaż zakazano mi wstępu do tak
Barred from entering such a slanderous abode. These words are free to accompany you.
oszczerczego miejsca, te słowa mogą ci towarzyszyć. Zarabanda z bezpiecznej co?
Penitent one in silence, now resuming your journey.
Milczący pokutników. Znów teraz swą podróż będę cię ostrzegła z daleka.
I will guard you.
Przed streamem. No, jest szansa, że dzisiaj skończę tę grę. Końcówka streama. Discover main area. <laughs> Ta bez kitu. O co chodzi? Patrz, gdzie ja jestem? Co tu się dzieje? W moich snach słyszałem twe zbliżające się kroki.
Dreams I heard your footsteps coming closer.
W moich snach chciałem z tobą porozmawiać i przedstawić się.
In my dreams I tried to talk of the miracle and of the miracle banner with great pain.
Strażnik cudu i sztandar cudu z wielkim bólem noszę godło ojca.
I am hands of bloodied skin.
Jestem dłońmi o zakrwawionej skórze.
I am the eyes in which our mother gazes, but I know of you.
Jestem oczami, którymi spogląda nasza matka. Ale nic o tobie nie wiem. Nic poza twoim zimnym, bezimiennym obliczem.
Apart from your cold, apart from your calloused and wounded hands, apart from the mourning of your no, I know nothing of you.
Poza zrogowaciałymi i poranionymi dłońmi. Poza jękiem twoich śmierci. Nie, nic o tobie nie wiem. Wie to tylko cud. To jest cud? To jest biskup.
Now may your sword full of guilt with mine of gold collide, march in procession.
Teraz niech twój miecz winy z moim ze złota się zderzy. Niech się ranią i maszerują w procesji.
I curse you, I bless you forever.
Przeklinam na wieki twe imię. Błogosławię cię na wieki w śmierci. Typ cię straszy piętnem Gutsa. <laughs> Tak, możliwe, że tak było, ale nie wiem, bo nie skupiłem się na tym, co on tam kurwa wywija. O, czyli ja muszę przerywać? No tak, tutaj wygląda to ewidentnie na piętno. Ej. Patrz co zrobiłem, patrz co zrobiłem, patrz co zrobiłem. Gdzie ja jestem w ogóle? Patrz, patrz co tu się dzieje, typie. Dobra, zabiłem go. Zabiłem go. Dobra, biskup się wkurwił, weź go tam uspokój.
You have shattered the mirror.
Rozbiłeś lustro, w którym widziałeś mnie śpiącego.
You saw me asleep.
O, o.
Now you see me awoken as the son of the true.
Teraz widzisz mnie przebudzonego jako syna prawdziwego cudu. No gdzie? O, to on. Siema. O nie. O, o. Ja mam uderzać. Co ja tu mam zrobić? Co ja tu mam zrobić? Bez kitu, co ja tu mam zrobić? Co ja tu mam zrobić? Może w głowę jak masz platformę, żeby wskoczyć? No na pewno, tylko że najpierw muszę ją jakoś otworzyć. A ten miecz przede mną spierdala jak leci, nie?
To jest najgorsze, że tutaj muszę od początku z tym gównem najpierw walczyć, a potem dopiero z tym. Nie znalazłem mea culpy. To po pierwsze. Po drugie, gdzie jest mój ten? To jest co? Moja wiara. Bry, bry, moja wiara, bry, bry, zapierdala. <laughs> Gra ma fabułę, Tercijo. No dobra, moglibyście sobie darować te dialogi. Nie, bo tutaj serio są. No jak już to czytałem, to po co mam to czytać drugi raz? On mówi, o ty śmieciu, dotarłeś aż tutaj, dobra, nie będziesz mistrzem, nie będziesz mistrzem tym Shaolin, czy coś tam. Ja wam mówię, będę mistrzem Shaolin i ja jestem tym złym tutaj w tej historii całej. A on jest jak I, gdzie jest twoja moralność, typie? Walczysz ze mną, a chciałbyś stypie. No nie, to jest najgorszy. To jest najgorszy atak. Tego się nie da uniknąć w żaden sposób. Jak ja tego mam uniknąć? I on jeszcze tym tak napierdala, to tak boli. O, tak jest. Teraz tam trzeba odzyskać swoją wiarę, czy coś tam. Powinienem czekać, aż on się wbija, a później dopiero go, wiesz, atakować, ten miecz. Bo tak inaczej to nie ma sensu zbytnio. To nie ma sensu. Teraz ten jebany mieczor. Mieczor jebany. Trzeba go ogarnąć, potem napierdalać go w mordę. On cały czas rzuca te czary, to jest po prostu awykonalne, no ale dobra. Mieczor, złoty mieczor trzeba rozpierdolić. Dobra, jest, patrz. Patrz, co robię. Wskakuję w pierdol aktualnie, no ale dobra. Ale ogień jest, ale jest ogień, kurwa, ale jest ogień. Jest ogień! Ale był ogień. Dramat, totalny dramat, nie? To tornado mojej siostry byłoby lepsze. Tornado mojej siostry brzmi jak coś z tytułu porno. Wilgotne tornado mojej przyrodniej siostry, no sam powiedz. Nie mówimy tutaj o takich rzeczach, no ale trochę tak brzmi. Ale nie mówimy tutaj o takich rzeczach. To jest kulturalny stream, ale to jest kulturalne. Po prostu poruszam temat, który według mnie jest tutaj poruszony przez grę. Nie rozumiem, o co ci chodzi. Dobrze jest, kocur musi być. Skosztuj tornada mojej siostry. Wstaję z rana, nie dowierzam, co się dzieje. Złoty mieczor tutaj mnie napierdala w ziemię. Muszę się uleczyć, bo zjebałem sobie schemat. Teraz będzie niezła siema.
Naparzany, naparzany, naparzany będę ja. Potem mieczor, bo ten mieczor robi ha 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 ha. O tak, o tak, patrzcie, on tutaj spada, a ja na niego sobie skaczę i jest braga. Tak jest, tak jest, dobra, mieczor tutaj jest. To teraz napierdalam sobie kapłana se, tak jak chcę. Proszę bardzo, odbijam też te pociski. To się jednak da. Nie wiedziałem o tym. Ha, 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 ha. Okej, ogień. Ogień musi być. Dobra, napierdalamy go, napierdalamy go, napierdalamy go. Ej, easy, easy, easy. Będzie easy, będzie easy. No jest szansa, ale to jest zjebane, bo ta szansa właśnie mi przepadnie przez te kurwa jebane ognie. Ognie z jebantyzmu. No co tu się dzieje? Tak jest, tak jest, tak jest. Biskup został zniszczony. Oh yeah. Co to jest? Proszę państwa. Człowiek z czterema rękoma. Rękami? Rękoma? Nie no, jakby była trzecia faza. Nie no, lepiej, żeby nie było trzeciej fazy. I teraz drugi boss główny. Czy to koniec? Udało nam się to zakończyć takim buildem? Uwolniłeś jego świątobliwość z jego udręki i teraz kroczy on w dawnych procesjach po drugiej stronie snu.
His Holiness from his and now grievous miracle, final relic, grail of blood and emanated from the forehead of the father as he silently lamented the of his penitent twisting.
Kolebka bolesnego cudu, ostateczna relikwia, gral krwi i złota, który emanował z czoła ojca, gdy ten w ciszy opłakiwał moment swojego błogosławionego skręcenia. To chyba coś w stylu kompletnie bluźnierstwo, suma blasfemia, okej. Ta pierwsza relikwia znajduje się tutaj na szczycie góry popiołów obok odwróconego tronu, gdzie jego świątobliwość został ucałowany przez nasz cudowny ból.
First relic is here, Ash Mountain, next to the throne, where His Holiness and your final only you will determine how much of it has seeped into your guilty heart.
Teraz czeka cię ostateczna komunia z cudem. Tylko ty będziesz w stanie wiedzieć, ile z tego przesiąkło do twojego winnego serca. Co kompletnie.
Your communion,
Twoja komunia z pierwszym cudem czeka, okej. Idę po tej górze śniegu. Chcę zobaczyć, co tam na mnie czeka. Przyjmę komunię z pierwszym cudem, bo zostałem do tego stworzony. Coś tutaj tak ciężko idzie. Game of Sisyphus flashbacki, bez kitu. <laughs> Jak po tej górze się wchodzi. Unlock ending B. O, o.
the mountain of ashes that swallowed up sins and sinners alike, has had no mercy on you.
Góra popiołów, która pochłonęła zarówno grzechy, jak i grzeszników, również i dla ciebie nie miała litości. <gasps> To?
At the miracle you were, and at the mercy of the miracle you remain.
Na łasce cudu byłeś i na łasce cudu pozostajesz. To? Nie jesteś już nikim więcej niż jeszcze jedną anonimową twarzą bez głosu, bez oblicza.
Anything but one more anonymous visage, without countenance. Your penitence is over.
Twoja pokuta dobiegła końca. To? Czyli tam się dało wejść na tą górę popiołów, jakbym miał inne zakończenie. Nawet jak ukończyłem grę, to gra mnie po prostu nie miała dla mnie litości. Do końca, nie? Do końca. Jesteś szczęśliwy, bo zabiłeś bossa ostatniego? Okej, to patrz teraz, co z tobą zrobimy. Nie ma cię, po prostu cię nie ma. Jesteś tylko jednym z wielu bez twarzy, którzy tutaj zginęli, koniec z tobą. O patrz, koncept art Jezus.
<laughs> Tak. Aż jestem ciekaw, jak się odblokowuje inne zakończenia. O, patrz. Jeszcze jest nasz miecz. Mam gdzieś osiągnięcia. Jebać osiągnięcia. Tfu. Jebać osiągnięcia. Pierdolone osiągnięcia są tylko dla tych spoceńców, którzy ciągle, kurwa, chcą osiągać jakieś cele. Także jebać osiągnięcia. Tfu. I chuj w to drugie zakończenie. Jebać to drugie zakończenie.